Siema, z tej strony ponownie Przemek z kanału Arachnohobbia Hodowla Ptaszników. Witam Was w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku ponownie trochę pracy na hodowli, czyli paczka z młodymi cyriopagopus hati hati, które zakupiłem od Michała, który prowadzi bardzo fajnego Instagrama. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Jak dobrze wiecie, na hodowli nie wszystko udaje mi się zawsze rozmnożyć. Przykładowo kokon cyriopagopus hati hati ostatnio wyszedł mi niezapłodniony, dlatego musiałem się zaopatrzyć w ten gatunek, ponieważ nastawiłem się na to, że właśnie ten gatunek i do oferty, i do mojej hodowli trafi. Zatem zaopatrzyłem się u Michała właśnie w 50 sztuk tego gatunku. Przełożymy sobie te młode, odpakujemy paczkę, zobaczymy, jak wygląda pakowanie tego oto Allegrowicza oraz przełożymy sobie kokon psalmopoeus Cambridge. Jeśli chodzi o ten kokon, to nie wyszedł on tak cudownie, jak się tego spodziewałem. Spora część sztuk wyszła pokrzywiona, co mnie bardzo smuciło, ponieważ kokon wyszedł naprawdę fajny. Nie wiem, czy to ze względu właśnie na sam kokon, czy ja coś robiłem nie tak. Natomiast warunki były tak samo jak w przypadku innych psalmopoeusów, które w tym samym czasie inkubowałem i inne wyszło ok. Zatem nie będziemy się zbytnio nad tym rozczulać. Lecimy z paczką od Michała i sprawdzamy, jak wygląda w środku. Zatem bierzemy się do roboty. Paka w środku prezentuje się tak. Gazetki, styropian, czyli bardzo dobra warstwa izolacji. Sama paka. Jeśli chodzi o samą pakę, to z Michałem tak naprawdę ugadywałem się od, kurde, chyba początku grudnia tamtego roku. No jest już luty i pająki dopiero do mnie przyjechały ze względu na bardzo niskie temperatury, jakie ostatnio gościło u nas w kraju. Co mogę powiedzieć? Heatpack dalej ciepły, mimo tego, że paczka doszła do mnie we wtorek, a jak nagrywam jest piątek, chyba druga w nocy. Jestem po naprawdę srogim maratonie pakowania paczek dla Was, ale no są rzeczy, które trzeba zrobić i nie chciałem już tej paczki odkładać na późniejszy termin. Pakowanie naprawdę solidne. Michał przyłożył się do paki. Masa papieru. Tutaj zapraszam każdego na Instagrama. Bardzo w porządku gostek, zawsze udostępni film, zawsze jakąś tam promocję bezinteresownie robi, zatem wydaje mi się, że także fajnie, jakbyście do niego przeszli po tym materiale. Zachęcam, ponieważ Instagram naprawdę bardzo fajny. No, pakowanie naprawdę solidne, nie ma tutaj wątpliwości, że miałoby tu być coś nie tak. No i cała paka tak się prezentuje. Przesypię sobie tutaj do styroboxa.
No i słuchajcie, jak wygląda pierwszy, lepszy Eppendorfik. Wyciągniemy sobie tutaj chusteczkę i co widzimy? Mamy żywą sztukę Cyriopagopus hati hati. Bardzo ładne, duże sztuki. Jestem zadowolony. Muszę zapytać Michała, czy one już linią u niego na L2. Natomiast są naprawdę bardzo przyzwoitego rozmiaru. Zatem w tym momencie, cóż, trzeba poprzekładać te pająki do pojemników. Wydaje mi się, że poprzerzucamy sobie je bezpośrednio już do moich ulubionych pojemniczków 100 ml, które nie wiem, czy aktualnie są na sklepie, ponieważ dostawa ostatnio była, chociaż jest to naprawdę gorący towar i znika ze sklepu w moment, więc zerknijcie tam, idę napełnić pojemniki, zrobię wam standardowo na to timelapsa i lecimy z przekładaniem. No i dobra, słuchajcie, trochę czasu minęło, generalnie hati przełożone. Michał dorzucił mi tutaj dwie gratisowe sztuki, z tego powodu uznałem, że możemy zrobić drobny konkurs. Jedna sztuka będzie do wygrania i warunkiem będzie tak, nie będzie dzisiaj zasubskrybowanie mojego kanału, chociaż liczę, że to robicie. Natomiast Michał ze Spider Genesis bardzo często reklamuje, gdzieś pomaga, jakkolwiek zadbać o promocję mojego kanału, mojego sklepu itd., itd. Z tego powodu w tym momencie chciałbym się odwdzięczyć. Zapraszam na jego Instagram, macie w opisie podany link. Pod ostatnim zdjęciem, które pojawiło się na jego profilu, wpiszcie arachnohobbia i z tych osób wylosuję jedną, która zgarnia właśnie taką sztukę. A oprócz tego odkryłem, że Michał dorzucił mi też takie fajne wlepy z autorskimi fotami, więc dorzucę mu też jedną taką osobie, która wygra, dorzucę jedną taką wlepkę. Zatem wpadajcie tam obowiązkowo, Instagram Spider Genesis, zaobserwujcie profil, polubcie zdjęcie i napiszcie arachnohobbia pod ostatnio dodanym zdjęciem. No i wylosujemy jednego zwycięzcę. Natomiast jeśli chodzi o Cambri, to przełożyłem je poza filmem, uznałem, że nie będę was tym zanudzać, a przygotuję wam coś ciekawszego. Po ostatniej wizycie w Spider Shopie udało mi się wyrwać trzy pająki, których notabene nie miałem. Są to Xenesthis immanis. Kuba ostatnio z sukcesem rozmnożył właśnie ten gatunek. Co ciekawe, inkubacja nie odbyła się tak, jak może wam się wielu wydawać, że odebrał samicy kokon, wrzucił go do inkubatora. Było nieco inaczej. Kuba kokon do momentu wypuszczenia nimf przez samicę kokon zostawił w terrarium. Zaobserwował dosyć ciekawy proces, jak te młode linieją. Generalnie u tych większych amerykańskich pająków występuje taki problem, że te pająki po wylince na stadium L1 wychodzą często pokrzywione. To z tego względu, że te nogi są dosyć sporej wielkości, ze względu na to, że cały pająk jest dosyć sporej wielkości.
Do czego tutaj dążę? Wrzucam wam właśnie tutaj foty z tego, jak te pająki linieją ze stadium nimfy na stadium L1 i linieją za pomocą grawitacji, co często wykorzystuję w moich inkubatorach, które są właśnie budowane na typ grawitacyjny, po to, aby pająk mógł się zwiesić ze ścianki, no i sobie elegancko wylinieć. Przełożę sobie te pająki razem z wami i będziemy zmierzać do końca odcinka, ponieważ przygotowuję się na giełdę. Jeśli nie wiecie, jaka to giełda, link w opisie, tutaj wam się wyświetla baner, jest to giełda w Krakowie i będzie ona jutro, więc wpadajcie, moja oferta jest na sklepie i pojawiło się w niej parę nowości, parę nowości też pojawi się na giełdzie, zatem zapraszam do stanowiska Arachnohobbia w poście, który właśnie wam się wyświetla, link do niego jest w opisie. Możecie zgarnąć w sumie dwa takie rabaty, jeden jest na hasło, a drugi jest, no właśnie, musicie zobaczyć, jak można go zgarnąć. Łącznie można zgarnąć na tych rabatach 15% na zakupy u mnie, więc śpieszcie się. I co? Przekładamy pająki. Pająki wrzucimy do tych eleganckich pojemników z dosyć twardego plastiku. One są dostępne na sklepie. Na giełdach wystawiam w nich pająki. Co? Zrobimy parę otworów oczywiście. Żeby tradycji stało się zadość, zawsze 6 otworków, czy to w pojemnikach giełdowych, czy to w pojemnikach hodowlanych. Klasyk. Następnie torf ubijamy, pyk, pyk, bez żadnych wystrojów, ponieważ nie mam tego w zwyczaju na hodowli u siebie robić. No i cóż, pokazuję Wam, jak wyglądają te wypasy. Są one dosyć ruchliwe, natomiast warto, żebyście uświadomili sobie, że jest to pająk w stadium L1, a wielkością jest naprawdę jak taka dobra L5, L4, jakieś parachybany. W tych sosierkach już je rozkarmiałem ostatnio. Są one po dwóch karmieniach. Jedzą naprawdę zacnie. Czego chcieć więcej? No co, przekładanie pająków. Standardowa kwestia. Przepychamy pajączka do pojemnika. Zamykamy. Nie przepychamy pająka jakimiś waćkami, innymi wynalazkami. Pyk. Palcem przepychamy i dodajemy jeszcze etykietki po to, żeby nie pomylić tych pająków z innymi przedstawicielami tego rodzaju. Naklejamy sobie etykietki. Cyk, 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 pyk. Etykietki ponaklejane, pająki przełożone, zatem pokażę Wam teraz nieco bardziej na spokojnie takiego jednego malucha. Macie teraz okazję zobaczyć, jak ten pająk wygląda z bliska. Mimo tego, że to jest L1, to naprawdę ten pająk naprawdę jest już sporych rozmiarów. Nie ma co ukrywać.
A jeśli wy jesteście zainteresowani zakupem takiego wypasa, myślę, że mogę zaprosić Was na Spider Shop. Tam chyba jeszcze parę sztuk zostało, chociaż nie ukrywam, że jest to gorący towar. Sam Kuba nie bardzo chciał mi sprzedać więcej sztuk. Bierzcie, póki są. Ja w tym momencie kończę ten film, idę się pakować na giełdę. Pamiętajcie, 14 luty, godzina 10, hala Cracovia, Kersher. Pamiętajcie jeszcze, żeby wpaść na Instagrama Spider Genesis. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Ja w tym momencie kończę ten materiał i lecę dalej pakować się na giełdę. Trzymajcie się i hej!